Siemano widzowie, z tej strony Ratatki. Um, za chwilę wam wszystko opowiem, jakie ja dziś plany, tylko y, muszę coś na chwilę zrobić. Przepraszam, że tak się zaczyna film, no ale jakoś tak wyszło. Ym, już jestem, po prostu tam dzwonił do mnie ktoś. E, także tak, plan dzisiejszy. E, stworzyłam sobie taką kartkę. Dziś jest dwudziesty czwarty, nie mylę, dokładnie. E, na tą kartkę. No i po prostu dzisiaj sobie zapisałam, że nagrywam gdzieś na świecie, to dawno tego nie było, ratatata. Mega dawno tego nie było, jen. No, jak ja to pamiętam. E, pojutrze z One Blocka, a nie będę więcej zdradzać, tak z ciekawości. Więc, no, o, co jest? Co jest? Więc bez przedłużenia zaczynam. <clears throat> Czekamy, czekamy na ładowanie. To się mi na pewno nagrywa tak. Um, nie pamiętam na czym. Chyba skończyliśmy na tym, że. Że, że, że tam z te, ten. Nie no, nie pamiętam. No to wykopaliśmy diaksy, no i chyba miałem ojej, wychodzić. Ja nie mam bloków. Panie, czekaj. Ja tak trochę... A, ja tutaj skończyłam na kopaniu żelaza. Sobie wykopię. Czekaj. Czy to jest ta żyła? Ej, nie gadaj, że to jest ta żyła. Ja wam za chwilę coś pokażę. Tutaj będzie mega dużo żelaza. Okej. Mam węgiel? A nie, i tak mam pochodnie. Bo ja tutaj nic nie widzę. Co czym jest, bo tutaj jak będziemy kopać, to z jakimś czasem... Właśnie! <gasps> Będziemy tutaj mieli masę żelaza, bo tutaj będą te takie żyły. Nie wiem, czy wiesz, wie ktoś, o co chodzi, bo jeśli masz tutaj taką rudę i tutaj jest na oku taki blok, w który też klikam, to tutaj jest mega właśnie dużo tej wow, rudy. Więc mam mega szczęście, bo to jest mega, mega rzadkie.
Ale fart. Czekaj, ja może mam jakiś inny kilof, żeby tego nie marnować? Nie, nie mam, ale mam crafting. Ja nie mogę, jaki fart. I słuchajcie, to może długo potrwać. Mam jedenaście żelaza, tak? I kiedy skończę kopać, zobaczymy, ile mi przybędzie. Znowu zacznę film. Jen ma... Serio, niesamowite. Pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Na start odcinka. A miałam wychodzić. Ojen. Dobra, za chwilę się widzimy. Słuchajcie, wykopałem równy stak żelaza. Po prostu już nie chce mi się kopać. Możliwe, że kiedyś wrócę po to, jeśli mi się skończy żelazo. Po prostu takie żyły są ogromne, więc jeśli takie coś spotykacie... O, tutaj kolejna żyła obok. To polecam wam to wykopać, jeżeli potrzebujecie tego surowca. No zresztą czeka mnie najgorsze, wydostanie się. Mm, ja wam mówię, to nie jest, ci, którzy nie wiedzą, ja serio, to nie jest żadne kłamstwo. Tam serio tych youtuberów można się jednak czegoś dowiedzieć ciekawego. Czasami. No ale teraz czeka nas najtrudniejsze. Czyli wydostanie się. Dużo nakopałam. O, tego. Tego dużo nakopałam się. Więc będę mieć trochę budowlań do budowania. No już tutaj prawie się wydostaję. Nie no ile tych żył? Tutaj kolejna żyła. Ja polecam wam e, mu wpisać Diwiego, który niestety kradnie filmy. No i co to jest żyła czegoś tam, no jakieś tam rudy. No to wtedy tam macie tam wszystko powiedziane, no. Więc tak. Ach, o. No wiem, jakoś dziś się źle czułam. Jakoś teraz też źle się czuję. Więc mogę mieć taki trochę jakiś nie najsłabszy, ale trochę słaby głos. Mhm, jak tutaj mam się wydostać? Trochę jakoś tak. Jeszcze jeden. Hop, hop. No to, to patrz, jak można się wydostać. Łatwo w taką dziurę wpaść. O, już jestem na zerze, ale już ciężko się z niej wydostać. To jest zawsze takie wkurzające. Dobra, chyba... Czekaj, czekaj, czekaj. Um, już się bałem, że spadnę. O nie, chyba to nie tak się spalił, ale nie, nie o to mi chodzi. Jak stąd wyjść? Cholipka. Ej, słuchajcie, jak stąd? Tamtędy? Ej, no nie mów.
Albo robię najzwyczajniejszą w świecie taktykę. Jeśli będzie pode mną, nade mną lawa, jest po mnie, ale jeśli nie będzie, no to mam farta. Czyli kopię do góry, podbudowuję się. Bo ja nie wiem, jak stąd wyjść, no. Słuchajcie, no. Czasami tak jest. Czy mnie kopię? No dobra, no, chcę się wydostawać już na serio. Mm. No bo nie marnujmy tego kilofa żelaznego. W sumie mam tyle tego żelaza, że mi obojętnie, ale... Okej, okay, już jesteśmy tutaj na tym normalnym tym. Co ja nie mam? No to sobie nie zrobię kilofu, bo ja nie mam desek żadnych. Okej. No co tam, raz się żyje. Okej, no dobra, ten żelazny kilof, ja mam mało węgla. Ja pierniczę. Ale się wystraszyłam mocno. Ja sobie myślę, co się dzieje. A tu na mnie gravel spada. Ja wziąłem crafting, wziąłem. Ja się dobrze, że się zorientowałam, że coś na mnie spadło. Tyle dobrego. Dobra, będziemy się stąd milion lat wydostawać. W sumie już jesteśmy na czterdziestym pierwszym, tak średnio to jest chyba dwudziesty poziom, tak średnio. To by miał się przez... Nie dwudziesty, sześćdziesiąty, taka powierzchnia nisko. Co nie? Tak około. No, oko strzelam. To za chwilę będziemy. No zależy, czy jesteśmy na przykład w górach. To też od tego zależy. Czekaj, to jest dirt? To. To jest dirt. Dircik. I zobaczymy, czy miałem rację. Miałem rację. A, no nie pada. A to już tak coś podbuduje. Gdzie my jesteśmy? Oj, panie. Hello, villager. My jesteśmy na sawannie, nie? Nie, czekaj. O, w takim dziwnym miejscu jesteśmy. Czeka, czeka, czeka. Hmm.
Nie, nie, czasami kocham takie tereny górzyste, bo tak ładnie wyglądają. Czasami nienawidzę się po nich wspinać. A właśnie to, to jest taki częsty przypadek. Co jest? Gdzie jest mój dirt? Okej, chyba już się wydostałam. No nie, no jeszcze trochę. Albo mam inny pomysł. Płyniemy gdzieś łódką. Dal. Oho, prawie bym zginął. Gdyby nie ta chyba żelazna zbroja. Czeka, czeka, czeka. No. Weź, aha, ja muszę być na powierzchni, żeby to postawić. Wejść na pokład. Dobra, przed siebie w nocy. A, ale mogłem też przespać noc. Dobra, zatrzymajmy się szybko. To ja mam wrażenie, że tutaj kiedyś byłem. Już takie mam wrażenie. Dziwne. <sighs> Prześpij się. Okej. Cofamy powolutku. A, w drugą. I do przodu. Co to jest tego dżungla? Dżungla? Jakaś mała dżungielka. No nie, tam jest. Ty, no to tutaj ja na pewno byłam, bo tam jest cała dżungla. Ej, no ja pamiętam tu dżunglę, mimo że dawno nie grałam na tym świecie. No i tutaj. Ja tędy musiałam płynąć, jeszcze tutaj coś robić. Nawet nie patrzę na to żelazo, a bardziej patrzę na węgiel, szczerze. Czy mi się wydawało, czy ta papuga się spinała jak wiewiórka? Węgiel, żeby to wszystko przytopić. Ten całe żelazo, ja no. Weź daj. Nie, będę kopać jak dwieście lat wtedy. Weź. Dobra. Ech. No. I brawo, kurczę, no. Czemu tutaj wszędzie jest? O, te. Weź ten crafting zastąp jeszcze tym, żeby mieć.
Wykop, wykop do końca. Hmm. Lapis! Tak nisko? Jeśli lapis dają, kiedyś będę mieć enchanting, to biera. Czeka, i to ile? Ile tego dostaję? W sumie ja zawsze się tak dostaję dużo lapisu. Ile z tego mam? trzydzieści trzy lapisu, no pół staka. Ym, tutaj kolejne żelazo nawet... Nawet nie myślę o nim. Szczerze. Nawet nie... Nawet, nawet i nawet. Nie muszę mówić po prostu czemu. No, tylko jedno. Okej, jeszcze tutaj skopiemy. Trochę węgla, zależy ile tam już mam. Tak żeby wyrównać chociaż no około pół staka bym chciał. Ten węgiel to dobrze pali. Kiedyś, kiedyś tak za bardzo... Że się dalej sam byłem w Minecrafta, ale kiedyś, kiedy w ogóle nie umiem grać za bardzo w Minecrafta, to jakby... Ja nigdy nie mogłem znaleźć nigdzie węgla i paliłem drewnem, bo ciągle było na... jest wszędzie drewno i tak dalej. Dobra, gdzie ta łódka jest? Ile węgla? Jak to siedemnaście? A, bo jeszcze tu! Dobra. Na pewno to wystarczy na przepalenie. Średnio na, na dwa żelazo idzie około jednego węgla? Bym tak powiedział coś. Coś takiego. Moim zdaniem. Pół staka się około zużyje. A teraz szukamy jakiegoś lądu. Dobrego. Ile to już trwa? No dobrego, nie takiego zalesionego za bardzo. Kurczę no, gdzie jest jakiś fajny ląd? No to nie jest w ogóle fajny ląd. Statek czy wioska? Nie, ani to, ani to. Co to jest? Jakieś dziwne coś. To jest jakieś drzewo, tak wygląda dziwnie, Jana. Oho, nie wiem, czy zrozumieliście jak... Nie wiem, jak mam to wytłumaczyć, ale tak dziwnie strasznie wygląda takie jedno drzewo. O, patrz! Przypłynę? Ła, jest! Przypłynęłam. Nie, nie tu. Tutaj bardziej wolę.
No gdzieś tak płyniemy wzdłuż lądu, póki mamy jeszcze. Hmm. Czekaj, czekaj. No muszę coś zobaczyć. A, dobra. To było tylko to magma, bo to jest gdzieś na dole. Tutaj się przypłynę? Czy to jest jakby koniec? Dobra, lecę w nieznane. Tu... Nie, tutaj nie. Tutaj sobie nie pójdę. Czemu tak wolno się cofam? Halo. Dawaj mi. Tu, tu. A, tak po prostu. Taki, tak się wygenerowało. Wejdź na ten pokład. Dobra, i uciekamy stąd. A. To sobie nie uciekniemy. Dobra. Wysiadamy. Na razie. Pewnie na mały moment. Tylko zmienię, zamień za coś. Nie, będą mnie. Na razie nie ma nocy. A w sumie nie. To żelazo po co? Ten. Hmm. Hmm. Nie wiem co gadać. Nie wiem kompletnie co mam mówić. Dobra, tam będzie ten. Myślę, że dzisiaj nagram jakiś krótszy odcinek, bo mega, nie wiem, mega się źle czuję. Trochę to też późno dosyć nagrywam, no. Już jest prawie dwudziesta pierwsza. Dosyć późno, no ale co tam? Okej. Okay. Myślę, że znajdziemy sobie jakiś fajny lądzik. I ten mi pasuje. Tak, ten mi na pewno pasuje. I tutaj sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Do następnego, także. To jest, przepraszam, krótszy odcinek. Ale ze względu też tylko na moje poczucie. Do następnego.